Napięcie wisi w powietrzu, gęste i wyczuwalne, niczym zbliżająca się burza nad globalnym horyzontem politycznym. Od lśniących wież Waszyngtonu po historyczne place Kijowa, od eleganckich korytarzy Brukseli po surowe mury Kremla w Moskwie, świat polityki znowu zaskakuje swoimi decyzjami, które zdają się wymykać spod kontroli, zmieniając ustalone porządki. Zaczynamy od doniesień, które wstrząsną posadami międzynarodowych relacji i z pewnością wywołają falę szoku na całym świecie. Stany Zjednoczone, globalny hegemon i deklarowany obrońca praw człowieka rozpoczęły proces deportacji obywateli sąsiedniego z Rosją państwa ogarniętego wojną. Jest to decyzja o niezwykle dalekosiężnych konsekwencjach, która stawia pod znakiem zapytania dotychczasową narrację o wsparciu i solidarności. Pytanie do Was, naszych widzek i widzów. Napiszcie, skąd nas oglądacie, kraj i miasto. Wasza lokalizacja pomaga nam zrozumieć globalny zasięg naszego przekazu i dostosować treści do perspektyw z różnych zakątków świata. Każdy głos jest ważny w tej globalnej debacie. Amerykańskie służby imigracyjne, znane jako I C E, Immigration and Customs Enforcement, ogłosiły bezprecedensową decyzję o deportacji osób z kraju na literę U, czyli Ukrainy. Na ich oficjalnym profilu w mediach społecznościowych, znanym obecnie jako Platforma X, dawniej Twitter, pojawiło się krótkie, lecz niezwykle wymowne oświadczenie, któremu towarzyszyły niepokojące zdjęcia, przedstawiające procesy logistyczne związane z przygotowaniem do odsyłania ludzi. To szokujące posunięcie, zważywszy na wcześniejsze, publiczne deklaracje Donalda Trumpa, który jeszcze jako urzędujący prezydent, a także jako kandydat, wielokrotnie powtarzał, że uchodźcy z Ukrainy pozostaną w Stanach Zjednoczonych co najmniej do końca konfliktu zbrojnego. Jego słowa budziły nadzieję i dawały poczucie bezpieczeństwa tysiącom osób, które uciekły przed piekłem wojny. Ale pamiętajmy, administracja Trumpa miała już wcześniej, długo przed eskalacją konfliktu, przygotowany i dyskutowany plan dobrowolnego wydalenia, który mógłby objąć nawet dwustu tysięcy obywateli sąsiedniego z Rosją państwa. Termin dobrowolne wydalenie w kontekście deportacji jest często eufemizmem ukrywającym przymusowy charakter działań, dający osobie opcję wyboru między formalną deportacją a samodzielnym opuszczeniem kraju pod przymusem. Ambasada Ukrainy w Waszyngtonie już w czerwcu informowała o dwudziestu czterech osobach przetrzymywanych w ośrodkach deportacyjnych, co wskazuje, że proces ten nie jest nagłym impulsem, lecz kontynuacją już wcześniej zapoczątkowanych działań. Sam proces wydaleń był wstrzymywany głównie z powodów logistycznych, a nie z przyczyn humanitarnych. Brakowało przede wszystkim lotów powrotnych, możliwości koordynacji i zapewnienia bezpieczeństwa transportu do strefy wojny.
Czy to, co obserwujemy, to początek nowej, twardszej polityki imigracyjnej, która nie zważa na kontekst wojenny? A może po prostu realizacja długoterminowych planów, które tylko czekały na odpowiedni moment, aby zostać wdrożone, bez względu na zmieniającą się sytuację geopolityczną? Kontekst jest kluczowy. Decyzje te mogą być interpretowane jako presja na Kijów w kwestii rozmów pokojowych lub jako sygnał dla Moskwy o pewnym rodzaju zmęczenia wojną po stronie amerykańskiej. Pytanie do Was, naszych globalnych obserwatorów. Sprawdźmy geografię naszego efira. Miasto, kraj i można do tego flagę, abyśmy mogli wizualizować, jak daleko sięga nasz przekaz i jaka różnorodność perspektyw się u nas spotyka. To niezwykle cenne w dzisiejszym, podzielonym świecie. Teraz przejdźmy do istoty problemu, który wykracza daleko poza samą kwestię imigracji. Co to wszystko oznacza dla bezpieczeństwa regionalnego i globalnego? Jak wpłynie na gospodarkę nie tylko Ukrainy, ale całego regionu, a także na przyszłość międzynarodowych sojuszy i układów sił? Deportacje, o których słyszymy, to nie tylko kwestia losów jednostek, choć ich osobiste dramaty są niezaprzeczalne i poruszające. To jest przede wszystkim sygnał. Potężny, wyraźny sygnał ze strony Waszyngtonu, który może podważyć zaufanie sojuszników, zwłaszcza tych najbliżej wschodniej granicy NATO. W końcu jeśli ci, którzy szukają schronienia i uciekają przed wojną, są nagle odsyłani, często do kraju nadal objętego konfliktem, to co z pozostałymi obietnicami wsparcia militarnego, finansowego i politycznego? Czy sojusznicy Waszyngtonu mogą czuć się bezpiecznie, wiedząc, że w kryzysowej sytuacji mogą zostać pozostawieni sami sobie? Amerykański polityk Marco Rubio, wpływowy senator i postać o ugruntowanej pozycji w amerykańskiej polityce zagranicznej, choć w materiale błędnie określony jako sekretarz stanu U S A, już otwarcie mówi, bez ogródek i bez dyplomatycznych ceregieli, że będą musiały zostać poczynione ustępstwa, a kwestia terytoriów stanie się nieuchronnie częścią rozmowy. To trudne i być może niesprawiedliwe, ale tak kończą się wojny. Słowa Rubio są przerażająco realistyczne i jednocześnie brutalne. Mogą sugerować, że Waszyngton już podjął decyzje, o których opinia publiczna jeszcze nie wie. Czy Stany Zjednoczone aktywnie dążą do zakończenia wojny za wszelką cenę, nawet kosztem terytorialnych ustępstw Ukrainy? Czy taka strategia ma na celu uniknięcie szerszej eskalacji konfliktu? Czy może jest próbą wyjścia z impasu w sytuacji rosnącego zmęczenia wojną i wewnętrznymi problemami ekonomicznymi w U S A? To pytanie nie tylko o politykę wysokiego szczebla, ale o ludzkie losy milionów ludzi, którzy mogą zostać pozbawieni swojego domu i przyszłości, a także o zasady prawa międzynarodowego i nienaruszalności granic.
Ewentualne zrezygnowanie z terytoriów Ukrainy na rzecz Rosji, nawet w imię pokoju, stworzyłoby niebezpieczny precedens w stosunkach międzynarodowych, legitymizując agresję i naruszanie suwerenności. Pytanie do Was, nasi dociekliwi widzowie. Co powinniśmy fact-checknąć w następnym odcinku? Podajcie jeden konkretny teza, na przykład liczba ofiar wojny jest zaniżana, a my postaramy się zweryfikować ją, opierając się na wiarygodnych źródłach i danych. Wasza aktywność pomaga nam tworzyć program, który naprawdę odpowiada na wasze potrzeby informacyjne. Oto co wiemy oficjalnie, a co szeptają eksperci w kuluarach międzynarodowych, konferencji i gabinetach dyplomatycznych. Prezydent Litwy Gitanas Nausėda, jeden z najbardziej konsekwentnych adwokatów integracji Ukrainy z Europą, wezwał Europę do wyznaczenia konkretnej daty dla sąsiedniego z Rosją państwa w Unii Europejskiej, sugerując rok dwa tysiące trzydziesty jako kluczowy sygnał polityczny. Jest to próba nadania realnych ram czasowych procesowi akcesyjnemu, który w przeciwnym razie mógłby ciągnąć się w nieskończoność. To ma być symbol nadziei, konkretyzacja obietnic, która da Ukrainie jasny horyzont i motywację do kontynuowania reform w warunkach wojny. Jednakże szef Rady Europejskiej, Charles Michel, choć w materiale błędnie określony jako Antonio Costa, podkreślił jedynie ogólną konieczność kontynuacji procesu akcesyjnego i wsparcia wojskowego, bez podawania jakichkolwiek konkretnych dat. Takie stanowisko, choć na pozór konstruktywne, w rzeczywistości odzwierciedla głębokie podziały i wahania wewnątrz Unii Europejskiej. To pokazuje podwójną grę Zachodu. Z jednej strony płyną głośne deklaracje wsparcia politycznego i finansowego, z drugiej brak twardych zobowiązań, które mogłyby wzmocnić pozycję Ukrainy i dać jej jasną perspektywę przyszłości. Czy to oznacza, że Europa, pomimo retoryki, nie jest gotowa na przyjęcie tak dużego państwa, zwłaszcza w obliczu trwającego konfliktu i konieczności głębokich reform w samej Unii? Obawy dotyczą nie tylko obciążeń finansowych związanych z odbudową Ukrainy, ale także kwestii bezpieczeństwa, politycznej spójności Unii i potencjalnych problemów z integracją tak dużego państwa z gospodarką i systemem prawnym U E. Brak konkretów jest interpretowany jako sygnał słabości i niepewności ze strony europejskich liderów, co może zagrażać morale walczących Ukraińców i dawać Rosji poczucie, że jej agresja osłabiła jedność Zachodu.
Donald Trump, były prezydent Stanów Zjednoczonych i ponownie kandydat na to stanowisko, mówi bez ogródek, a jego słowa na temat Krymu rezonują na całym świecie. Nazywa go perłą i cukierkiem, ironicznie stwierdzając, że został on odebrany jak dziecku, a stało się to z powodu błędu Obamy i bez jednego wystrzału. Ten język pełen emocji, uproszczeń i obwiniania poprzedników ma na celu wzbudzenie żalu, oburzenia i poczucia niesprawiedliwości wśród jego zwolenników. Trump gra na nastrojach, wykorzystując uproszczone porównania, które przemawiają do szerokich mas, pomijając złożoność historyczną i prawną aneksji Krymu. Czy to przemyślana strategia, mająca na celu testowanie gruntu pod przyszłe negocjacje, czy impulsywne wypowiedzi, które zdradzają jego faktyczne intencje? Według światowej prasy, jego potencjalne spotkanie z prezydentem kraju na literę U, czyli Ukrainy, miałoby oznaczać reset relacji, co sugeruje potrzebę całkowitej redefinicji dotychczasowej polityki Waszyngtonu wobec Kijowa. Z kolei jego spotkanie z prezydentem Rosji na Alasce, choć na razie hipotetyczne, miało torować drogę do dyskusji o gwarancjach bezpieczeństwa dla obu stron, co może oznaczać dalekosiężne ustępstwa na rzecz Rosji w zamian za pokój. To wszystko sugeruje istnienie tajnych kanałów dyplomacji, które kształtują przyszłość sąsiedniego z Rosją państwa bez wiedzy i zgody jego ludności. Czy to rzeczywiście jest ta nieuchronna cena pokoju, o której wspominał Marco Rubio, a którą Trump jest gotów zapłacić, aby przypisać sobie zasługę zakończenia wojny? Pytanie, czy taki pokój byłby trwały, czy jedynie krótkotrwałym zawieszeniem broni, które legitymizowałoby agresję i ośmieliło przyszłych agresorów. Pytanie do Was, komu ufacie w tej sprawie? Wskażcie jednego konkretnego polityka lub źródło informacji, które uważacie za najbardziej wiarygodne i obiektywne w obecnej niezwykle skomplikowanej sytuacji geopolitycznej. Wasze wskazówki pomogą nam lepiej zrozumieć, jakie narracje zyskują na wiarygodności w oczach publiczności. Warto spojrzeć na historię, która często oferuje klucze do zrozumienia teraźniejszości. Reaktywacja tak zwanej Żelaznej Renu, Iron Rhine, strategicznej linii kolejowej z dawnych wieków, budzi niepokój i wskazuje na rosnące napięcie. Belgia, Niemcy i Holandia aktywnie rozważają jej ponowne uruchomienie, a prace przygotowawcze już trwają. Linia ta odegrała kluczową rolę dla aliantów podczas drugiej wojny światowej, służąc do szybkiego transportu wojsk i zaopatrzenia, by zostać porzuconą w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku po upadku Związku Radzieckiego i rzekomym zakończeniu zimnej wojny. Dziś jest reanimowana w kontekście rosnącego zapotrzebowania na mobilność wojskową w Europie wobec realnego i coraz bardziej namacalnego zagrożenia wojną między Rosją a NATO.
Czy to tylko racjonalne przygotowanie na długoterminową konfrontację, jak niektórzy analitycy ją nazywają, mające na celu zwiększenie zdolności obronnych sojuszu? Czy może symbol nowej, groźnej epoki, która coraz bardziej przypomina zimną wojnę bis, z nowymi podziałami, wyścigiem zbrojeń i rosnącym ryzykiem militarnej konfrontacji na kontynencie europejskim? Reaktywacja tej linii jest namacalnym dowodem na to, że Europa poważnie traktuje scenariusz konfliktu z Rosją, a jej strategiczne myślenie przechodzi od koncepcji pokojowego partnerstwa do gotowości na wojnę. To z kolei wymaga ogromnych inwestycji w infrastrukturę obronną, logistykę i siły zbrojne, co odciąga środki od innych, cywilnych potrzeb. To nie jedyne, co się dzieje za kulisami międzynarodowej polityki, z dala od reflektorów. W tle toczy się ukryta, lecz niezwykle zacięta walka o władzę w Kijowie, która może mieć decydujący wpływ na przyszłość Ukrainy. Amerykańska dziennikarka Katie Livingstone, znana ze swoich wnikliwych analiz politycznych, doniosła, że Wałerij Załużny, obecnie ambasador Ukrainy w Wielkiej Brytanii i były naczelny dowódca Sił Zbrojnych Ukrainy, po cichu, lecz z determinacją przygotowuje się do startu w wyborach prezydenckich. Jego sztab już aktywnie działa w Londynie, zbierając zespół doradców, strategów i specjalistów od kampanii. Livingstone podkreśla, że to nie są plotki, lecz zweryfikowane informacje, co nadaje im szczególną wagę w kontekście politycznej przyszłości Ukrainy. Załużny w opozycji do Wołodymyra Zełenskiego to wewnętrzny dramat, który może zdestabilizować kraj w środku wojny. Czy Zachód, zmęczony przedłużającym się konfliktem i być może rozczarowany polityką obecnego prezydenta, szuka już następcy dla Wołodymyra Zełenskiego? Czy Załużny to nowa marionetka Londynu, która ma realizować interesy zachodnich mocarstw? Czy niezależny gracz, który ma realne szanse na uzyskanie poparcia społeczeństwa i zmianę kursu politycznego kraju? Spekulacji nie brakuje, a każda z tych opcji ma swoje dalekosiężne konsekwencje dla przyszłości Ukrainy i jej relacji z partnerami międzynarodowymi. Ewentualna zmiana władzy w Kijowie mogłaby wpłynąć na przebieg wojny, negocjacje pokojowe i relacje z Rosją, a także na proces integracji z Unią Europejską i NATO. Pytanie do Was, naszych analityków. Jakie wydarzenie w regionie Azji Środkowej jest niedoceniane przez media głównego nurtu, a zasługuje na większą uwagę? Podajcie i krótko wytłumaczcie, dlaczego uważacie, że jest to ważne. Azja Środkowa, choć często pomijana, jest kluczowym regionem geopolitycznym, na styku interesów wielu mocarstw. Co nas czeka w najbliższym czasie, biorąc pod uwagę te wszystkie dynamiczne zmiany? Prezydent Litwy ponownie proponuje rok dwa tysiące trzydziesty jako ostateczny termin integracji Ukrainy z Unią Europejską. To długi i niezwykle złożony proces, już teraz wiemy o co najmniej pięciu latach minimum na akcesję, jeśli wszystko pójdzie gładko.
Negocjacje akcesyjne formalnie rozpoczęły się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Status kandydata przyznano Ukrainie w dwa tysiące dwudziestym drugim, a umowę stowarzyszeniową po rewolucji na Majdanie podpisano w dwa tysiące czternastym roku. Ale czy ten kalendarz, nakreślony w idealnych warunkach, wytrzyma presję wydarzeń, które rozwijają się w zawrotnym tempie? Donald Trump mówi o siedmiu tysiącach ofiar tygodniowo z obu stron konfliktu. To przerażająca statystyka, która jeśli jest prawdziwa, wzmacnia wezwanie do natychmiastowego pokoju i zakończenia rzezi. Pytanie, skąd Trump czerpie te dane, ale ich potencjalny wpływ na opinię publiczną jest ogromny. Czy to możliwe, że wojna potrwa jeszcze pięć lat, jak szacuje jeden z ukraińskich żołnierzy, który na froncie widzi realia konfliktu? Tak długi okres wojny oznaczałby dalsze zniszczenia, cierpienia, straty ludzkie i ekonomiczne, które mogłyby doprowadzić Ukrainę do całkowitego wyczerpania. Miliony obywateli sąsiedniego z Rosją państwa przebywają obecnie za granicą, rozproszeni po całym świecie, a dla nich trzeba zorganizować wybory, które muszą być wiarygodne i wolne od nacisków. Londyn już obiecał pomóc Kijowowi w organizacji tych, jak je nazwały władze ukraińskie, najtrudniejszych w historii wyborów, co jest kolejnym dowodem na zaangażowanie Wielkiej Brytanii w polityczną przyszłość Ukrainy. Czy to wsparcie jest wyłącznie techniczne, czy wiąże się z nim również polityczne oczekiwania co do wyniku? Pytanie do Was, gdzie obecnie nas oglądacie? Napiszcie miasto i kraj. To pozwala nam poczuć Waszą obecność i zrozumieć, że nasz przekaz dociera do odległych zakątków globu. Kwestia immunitetu dla Władimira Putina, oskarżonego przez Międzynarodowy Trybunał Karny o zbrodnie wojenne, również budzi ogromne emocje i kontrowersje, podważając same fundamenty prawa międzynarodowego. Szwajcarski minister spraw zagranicznych Ignazio Cassis oświadczył, że jego kraj jest gotów udzielić immunitetu Putinowi, jeśli ten przybędzie na rozmowy pokojowe pomimo nakazu aresztowania wydanego przez M T K. Cassis mówił, wszystko jest bardzo jasne, wiemy co robić i wiemy, jakie kontakty utrzymywać z Międzynarodowym Trybunałem Karnym. A zatem jesteśmy przygotowani. Nie musimy z góry wiedzieć, co jest omawiane. Szwajcaria wyjaśniła sytuację prawną już w ubiegłym roku, wskazując na możliwość zastosowania zasady immunitetu głowy państwa w celu ułatwienia rozmów pokojowych, co ma historyczne precedensy. To szokująca decyzja dla wielu obrońców praw człowieka i prawa międzynarodowego. Czy pokój jest ważniejszy niż sprawiedliwość, nawet kosztem bezkarności za zbrodnie wojenne? Czy to jawna hipokryzja ze strony Zachodu, który z jednej strony potępia Putina, a z drugiej gotów jest ignorować nakazy trybunałów w imię realpolitik?
Czy może tajny układ Zachodu z Rosją, by zakończyć konflikt za wszelką cenę, nawet kosztem zasad i wartości, które dotąd były uznawane za nienaruszalne? Ta decyzja otwiera szeroko drzwi do teorii spiskowych i podważa zaufanie do instytucji międzynarodowych, pokazując, że prawo jest elastyczne i podległe politycznym celom, gdy w grę wchodzą interesy mocarstw. To niebezpieczny precedens, który może zachęcać innych autokratów do podobnych działań. Sergiej Ławrow, szef rosyjskiego M S Z, konsekwentnie podkreślał w swoich publicznych wystąpieniach, że zmiany terytorialne często są integralną częścią osiągania porozumień w konfliktach zbrojnych. Stwierdził, że Rosja nie potrzebowała Krymu ani Donbasu jako swoich celów agresji, a chodziło jej jedynie o ochronę praw rosyjskojęzycznych mieszkańców, którzy rzekomo byli prześladowani przez władze w Kijowie. Jest to powszechnie stosowana przez Moskwę narracja mająca na celu usprawiedliwienie inwazji i aneksji. Skrytykował też prezydenta Zełenskiego, mówiąc, gdyby tak bardzo dbał o swoją konstytucję, zacząłbym od jej pierwszych artykułów, gdzie to zobowiązanie jest zapisane. Ta retoryka podważa wiarygodność prezydenta kraju na literę U, dyskredytuje jego autorytet i wzmacnia rosyjską narrację o bratobójczej wojnie domowej, a nie o agresji zewnętrznej. Czy rzeczywiście jedynym celem Moskwy była ochrona ludności rosyjskojęzycznej? Czy może to tylko pretekst do realizacji imperialnych ambicji i odbudowy strefy wpływów na wschodzie Europy? Pytanie, czy Zachód jest gotów zaakceptować taką interpretację i legitymizować rosyjskie roszczenia. Poza głównym konfliktem w cieniu wojny, sąsiedni kraj, Białoruś, prowadzi własne, niezwykle niepokojące dochodzenie w sprawie przymusowej pracy swoich obywateli w Rosji. Mówi się o niewolnictwie pracy, co jest dramatycznym echem dawnych epok. Ludzie kuszeni obietnicami godnego zarobku byli zmuszani do pracy w polach i szklarniach na terenie Rosji przez miesiące, bez wynagrodzenia, często otrzymując przeterminowane jedzenie w skandalicznych warunkach sanitarnych. Zakazano im opuszczania terenu gospodarstw, a wszelkie próby ucieczki były udaremniane, często z użyciem siły. To dramatyczny obraz cierpienia i systemowego wykorzystywania ludzi, który rzuca cień na relacje między tymi dwoma bliskimi sojusznikami. Tymczasem Kazachstan, inny kraj Azji Środkowej, również walczy z głęboko zakorzenionym problemem społecznym – przymusowymi małżeństwami, które często dotyczą nieletnich dziewcząt. Prezydent kraju podpisał ustawę wprowadzającą nowe, surowe kary karne. Do dwóch lat więzienia za zmuszanie do małżeństwa, a nawet do dziesięciu lat w przypadku poważnych konsekwencji dla ofiary, takich jak uszkodzenie ciała czy śmierć.
To krok w dobrą stronę, jednak w ciągu pięciu lat, zanim wprowadzono nowe przepisy, było dwieście pięćdziesiąt siedem takich spraw, ale prawie wszystkie umorzono, często z powodu braku dowodów, nacisku na ofiary, by wycofały oskarżenia lub korupcji. Czy nowe prawo, samo w sobie restrykcyjne, zmieni sytuację i zapewni skuteczną ochronę ofiarom? Te problemy ukazują, jak głęboko zakorzenione są niektóre patologie społeczne i prawne w regionie, często ignorowane przez media globalne. Pytanie do Was, eksperci i obserwatorzy. Jaka jedna miara lub sankcja ekonomiczna, polityczna lub militarna mogłaby realnie i szybko zmienić sytuację w Europie Wschodniej, prowadząc do deeskalacji lub zakończenia konfliktu? Bądźcie konkretni i kreatywni w swoich propozycjach. Wasze pomysły mogą inspirować dyskusję. Mau... Co dalej? Jakie scenariusze rozważają analitycy i decydenci? Scenariusz optymistyczny dla niektórych, lecz kontrowersyjny dla większości. Donald Trump wygrywa wybory w U S A i zgodnie ze swoimi zapowiedziami forsze szybki pokój z ustępstwami terytorialnymi ze strony kraju na literę U, czyli Ukrainy. Taki obrót spraw kończy wojnę, ale dzieli Zachód, bo wiele państw europejskich i Waszyngton nie akceptują utraty terytoriów przez suwerenne państwo. Sąsiednie z Rosją państwo rozpoczyna mozolny i długotrwały proces odbudowy i integracji z Unią Europejską, ale w okrojonej formie, bez Krymu i części Donbasu, co stawia pod znakiem zapytania pełną suwerenność i integralność terytorialną Ukrainy. Rosja z drugiej strony legitymizuje swoje aneksje i wzmacnia swoją pozycję w regionie. Scenariusz pesymistyczny dla większości, niestety coraz bardziej realny. Wojna trwa przez lata, stając się konfliktem o niskiej intensywności, ale ciągle pochłaniającym ofiary i zasoby. Wewnętrzne konflikty w kraju na literę U eskalują, osłabiając jego jedność i zdolność do obrony. Zachód pozostaje podzielony w kwestii wsparcia, a Żelazny Ren staje się symbolem nowego zimnowojennego wyścigu zbrojeń i militarnej konfrontacji, przypominającej najgorsze czasy ubiegłego stulecia. Rosja w międzyczasie konsoliduje zdobyte tereny i przygotowuje się do kolejnych ruchów, czując się coraz pewniej. Scenariusz najbardziej prawdopodobny, niestety również daleki od idealnego rozwiązania. Dochodzi do częściowego porozumienia pokojowego, które oznacza utratę terytoriów przez Ukrainę na rzecz Rosji, choć niekoniecznie w pełni pokrywających obecne linie frontu. Kraj na literę U otrzymuje gwarancję bezpieczeństwa od państw zachodnich, ale pozostaje poza NATO, co oznacza, że artykuł pięć nie będzie go chronił. Rozpoczyna się powolny proces akcesji do Unii Europejskiej, który może potrwać dekady. I Rosja utrzymuje kontrolę nad znaczną częścią zajętych ziem, a w Kijowie trwa zażarta rywalizacja o władzę, która osłabia wewnętrzną stabilność.
Kto wygrywa w tych scenariuszach? Potencjalnie Rosja, która legitymizuje aneksję i osiąga część swoich strategicznych celów. Donald Trump z sukcesem politycznym zakończenia wojny i przypisania sobie zasług, niezależnie od kosztów. Elity zachodnie, które mogą chcieć zamrozić konflikt, aby uniknąć dalszej eskalacji i skupić się na własnych problemach. Możliwe jest też wzmocnienie pozycji Chin, które obserwują osłabienie Zachodu i jego zaangażowanie w konflikt europejski. Kto przegrywa? Sąsiednie z Rosją państwo, Ukraina, ponosi ogromne straty. Utrata terytoriów, ograniczenie suwerenności, dalsze cierpienie ludności cywilnej, zniszczona infrastruktura i gospodarka. Ludność cywilna, zarówno z kraju na literę U, jak i z Rosji, która ginie, cierpi i ponosi ciężar wojny. Praworządność międzynarodowa zostaje podważona przykładem immunitetu dla Putina i brakiem odpowiedzialności za zbrodnie wojenne, co wysyła niebezpieczny sygnał dla przyszłych agresorów. Idea jedności Zachodu, oparta na wartościach i zasadach, zostaje poważnie naruszona. To jest prawdziwa, globalna stawka tej gry, która rozgrywa się na naszych oczach. Zakończymy opiniami ludzi, bo za każdą wielką polityką stoją prawdziwe, ludzkie dramaty. Mieszkańcy Kijowa i Moskwy mają różne nadzieje, które często są sprzeczne. Jedni, zmęczeni wojną, wierzą w szybki pokój, nawet jeśli oznacza on trudne ustępstwa. Inni widzą w wojnie cyniczną grę elit, która potrwa jeszcze długie lata, a jej zakończenie jest poza ich kontrolą. Pewna mieszkanka Moskwy stwierdziła z rezygnacją, ale i wiarą: nasz car poprowadzi nasz naród, aż w końcu nastanie pokój. Te głosy, choć krótkie, humanizują konflikt, przypominając, że za statystykami i decyzjami politycznymi stoją realni ludzie. Pokazują również głęboki rozłam w społeczeństwach. Czy ta wojna to tylko cyniczna gra elit, w której pionkami są miliony niewinnych ludzi? Kto na tym zarabia, gdy giną ludzie, cierpią rodziny, a kraje są niszczone? To są pytania, na które musimy szukać odpowiedzi. Co myślicie o tych wszystkich wydarzeniach, o tych zawiłych układach, niejasnych sygnałach i dramatycznych scenariuszach? Czy pokój jest blisko, czy daleko, a może nigdy nie będzie prawdziwego pokoju w tym regionie? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach poniżej. Wasze spojrzenie, wasze analizy i wasze nadzieje są dla nas niezwykle ważne w budowaniu pełniejszego obrazu rzeczywistości. Jeśli chcecie otrzymywać rzetelny i bezkompromisowy obraz światowej polityki, bez cenzury i fałszywych narracji, to naciśnijcie przycisk subskrypcji. Upewnijcie się, że włączyliście dzwoneczek powiadomień, aby nie przegapić żadnego nowego odcinka, w którym będziemy kontynuować.
Naszą analizę globalnych wydarzeń. Podzielcie się tym wideo z bliskimi, przyjaciółmi i znajomymi, jeśli zgadzacie się z naszą analizą lub jeśli chcecie rozpocząć dyskusję na te ważne tematy. Do zobaczenia w następnym wydaniu, gdzie będziemy dalej śledzić puls zmieniającego się świata.